Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Życia Młodego Rolnika. W dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, M T Z stoi w, przy naszym warzywniku, w ogródku, na placu, na którym jest ogródek, szklarnie, jak zwał, tak zwał, nie wiem jak to nazwać. Mój nieużytek, te cztery procent. No i co? No i mamy cztery palety naszych truskawek. Będziemy je sprzedawać, ponieważ, no jak sami widzicie, mamy minus trzysta złotych na koncie. Nie wiem, jak do tego doszło, no ale to tylko posz-, yy, przewinąłem czas z sierpnia na <laughs> wrzesień. Więc no, tadam, mamy takie rzeczy. Ogólnie w dzisiejszym odcinku miałem zaplanowane sianokosy, ale jak Szmagalon mi tu powiedział, że będzie padać deszcz, no to powiedziałem, że no dobra, no coś innego sobie tutaj yy, wykminimy, więc będzie sprzedaż oraz oprysk, yy, rzepaku. Także no zapraszam was do oglądania. My zasiadamy do M T Z. Oczywiście zapinamy truskaweczki naszymi pasami, lecimy je sprzedać. No bo każdy wie, że jak truskawka dostanie wody, no to już dupa z niej, no bo ona zacznie gnić. Tak samo mamy z ziemniakami, dlatego ziemniaków tak samo nie będziemy kopać, tylko dobra, no tylko później po, kopa-, y, po deszczach sobie je wykopiemy na spokojnie. Już w następnym odcinku powinniśmy zacząć kopanie. W międzyczasie się zajmiemy sianokosami. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Także no. Ogólnie odcinki, no możliwe, że mi się uda w tym tygodniu zrobić takie coś, że od poniedziałku do piątku powinniśmy dostać codziennie jeden odcinek dziennie. Także miejmy nadzieję, że to się uda, bo już, yy, w niedzielę live, live się odbył. No, live'a zrobiłem, no bo w końcu ile można nie odpalać tego live'a, skoro to jest jedna z rzeczy, dzięki którym mam te trzysta siedemdziesiąt subskrybentów. Wiadomo, było siedemdziesiąt trzy, no ale no niestety wyszło jak wyszło. Zaniedbałem was i tu to niestety ktoś odsubskrybował kanał, no ale ja to rozumiem, nie ma co. My sobie w sumie ja bym musiał znowu te moje takie daily zrobić, przytryhardować i oczywiście no po prostu Yy, nie wiem jak to powiedzieć, yy, nadrobić, nie nadrobić. Yy, znowu statystyki przywrócić do starej wersji, więc lecimy. Zobaczymy, czy mi się uda. A jak się nie uda, to i tak nie bójcie się, widzowie, moi kochani. Ja i tak będę dla was nagrywał. Nawet w sumie jak będę robił zero wyświetleń, to i tak, i tak ta pasja moja nigdy nie przeminie. No chyba że już będę za stary i nie będę miał jak nagrywać. No to wtedy każdy wie, że wtedy będzie trzeba się wycofać. No i wiadomo, jak przyjdą żniwa, no to na pewno jeden odcinek jak w tygodniu się pojawi, <laughs> to będzie bardzo dobrze. Dobra, my sobie tutaj zostawiamy M T Z-cika. Ogólnie, zanim siądę do sześćdziesiątki, jest czwarta minuta odcinka. Serdecznie was zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli odcinek wam się podoba, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, miły jakiś komentarzyk, w sumie miły, niemiły, aby był komentarz. No i oczywiście, żebyście zajrzeli do opisu, bo mówiłem, że w niedzielę robiłem, no, live'a i byłem na Discordzie, także no polecam, bo w opisie macie link do tego Discorda. Jeżeli jestem na live'ach, to można ze mną pogadać. Oczywiście zazwyczaj na tym Discordzie mnie znajdziecie z Czitosem i Karolkiem, do których link do kanałów macie w opisie. A my zasiadamy do sześćdziesiątki. Koniec tej autopromocji. Lecimy z koksem, z opryskiwaczami. Ogólnie będziemy musieli kupić sobie yy, oprysk na chwasty, no bo nam coraz to yy, mniej go zostaje, bo nam zostało go tylko czterysta trzydzieści sześć litrów. No to no, nie jest jakoś dużo. I jak to widzę, że y, tu są takie duże dosyć chwasty, no to sobie na dwójce jakoś powinniśmy dać radę opryskać. Dobra, lecimy. dziesięć na godzinę. W sumie w prawdziwym życiu sześćdziesiątką, no, no przy tysiącu sześćset obrotach, y, na biegu trzecim mamy około ośmiu kilometrów na godzinę, więc no nieźle.
Jednak to jakoś realnie nam idzie. No i realnie nam te litry lecą, bo tutaj byśmy musieli gdzieś około dwustu litrów yy, wylać. Ogólnie dobrze, że <laughs> na te chwasty pryskamy w tym momencie, bo jakbyśmy, mm, nie daj Boże, zaczęli pryskać po tym, jak skosimy naszą łąkę i oczywiście byśmy przetrząsali siano albo je już zgrabiali i byśmy pryskali, no to mały psikus by nam się zrobił. No bo wiecie, tutaj z wiatrem by poszło trochę oprysku, a, a siano tak za bardzo nie weźmie oprysk. A zwłaszcza, że byki muszą coś jeść i bym, no, nie daj Boże, dał bykom ten oprysk, no, ten o, oprysk, raczej opryskane siano, no to już, no niestety, ale byka już nie zobaczę. Dobra, ogólnie tu zrobiłem oczywiście mijaka, no bo czemu nie? Adi, ty jesteś w tym mistrzem. No ale co? Nie poprawiłem, poprawiłem. Ogólnie fajnie, że te pole jest na prawie dwa razy i będziemy musieli jeszcze raz przejechać. No cóż, jakbyśmy mieli belkę dwadzieścia cztery metry, no to mógłbym, nie no, dwadzieścia cztery, osiemnaście metrów, no to tutaj na dwa razy jest realne zrobienie tego pola. I sam się dziwię, że dzisiejszy odcinek będzie taki krótki, czyli te <laughs> siedem, znaczy osiem minut, chociaż pieprzyć tą pogodę. <laughs> I zaraz chyba będziemy yy, kosić łąki. No bo co, będziemy stać? Trawa za nie nam wyschnie. No to akurat yy, powinniśmy sobie yy, uprawić pod pszenicę. To, że uprawić, no to nic nie znaczy, ale no jeszcze w międzyczasie byśmy musieli, no właśnie, w międzyczasie co byśmy musieli zrobić? W międzyczasie, no co? Jak trawa będzie nam schnąć, no to pszenicę trzeba posiać, no i ziemniaki wykopać. No, to jakieś tam robótki będą. Jeszcze trzeba ściernisko po pszenicy przelecieć talerzóweczką, żeby te chwasty zlikwidować. No każdy wie, o co chodzi. Bo nie pamiętam, no tutaj, no właśnie, będą ziemniaki sadzone po pszenicy. Tak. Ziemniaki będą sadzone po pszenicy.
Także no chyba będzie akcja obornik i będziemy te duże nasze pole yy, orać. Także no nie powiem, może być grubo. Tak samo jak ten opryskiwacz nie mam gdzie schować i go chyba schowam tutaj yy, do wiaty. Nie, nie schowam go tak. Chociaż, chociaż go schowam. Dobra, jednak yy, jak pomyślę, to wszystko zrobię. I jako, że to jest, no kurczę, dziesięciominutowy odcinek, tak? No i tak być nie może. No to chociaż tam jedną łąkę skosimy, drugą łąkę, no to oczywiście sobie skoszę poza odcinkiem. Taki standardzik, każdy o tym wie. I oczywiście, którą łąkę koszę na początku? Na początek tą za naszą hmm, oborą. Tak, przed chwilą tam pryskaliśmy i gadałem, że cielak, który zje te siano, no to zdechnie. A i tak i tak będę kosił tą łąkę. No ale cóż, skosić trzeba. <laughs> Życie cielaka jednego nie jest istotne. Nie no, śmieję się. Tutaj sobie ten jeden przejazdek, o, w ten sposób yy, zostawimy. Chociaż to tam ile, jak to będzie schnęło, a przyjdzie deszcz, to jeszcze lepiej wyschnie. To nam zmyje ten oprysk cały i no, będzie dobrze. W sumie i tak, i tak by się wysuszył ten oprysk. No, ale to bardzo dobrze, że yy, zaczęliśmy kosić tą łąkę. <laughs> Pamiętajcie, tu zawsze było sześć snopków i jak będzie sześć, no to będę bardzo szczęśliwy. Zobaczymy. Ogólnie na trójeczkę mogę sobie przerzucić. Nie będę na czwórce kosił, tylko trójeczka na spokojnych obrotach. I tak to będzie właśnie wyglądać. No, taki miks y, prac jesiennych. W następnym odcinku już będziemy kopać sobie ziemniaki. Oczywiście pewnie y, już ukopany zestaw, y, raczej no mało wiele ukopany zestaw będzie już, <laughs> znaczy no, już wykopane trochę tych ziemniaków będzie przed odcinkiem, bo chcę na odcinku już na, w pierwszych minutach odcinka sprzedać pierwszy zestaw ziemniorów.
i później wykopać drugi i drugi sprzedać, żeby to tak jakoś fajnie wyglądało i żebym się z wykopkami na tamtym dużym naszym polu uwinął w jeden odcinek. Chociaż wiem, że to jest nierealne, no ale żeby jakoś to wyglądało, chociaż w następnym sezonie to będzie jeszcze grubsza sytuacja <laughs> z tymi wykopkami. No, z wykopkami to tam pikuś, ale yy, z sadzeniem ziemniaków na tym dużym kawale, bo nie wiem, czy w jedną i w drugą stronę mi wystarczy yy, jeden zasyp mojego, mojej sadzarki. No chyba że będziemy musieli je, ją wymienić. Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście wiadomo, że naokoło się obsieje owies, żeby to wszystko pięknie nam wyszło. Oczywiście owies siejemy po soi, a soję mamy na polu numer Wielka Góra. Tam nie wiem, chyba pięćdziesiątka jest pole. pięćdziesiąt cztery. No, no to bardzo blisko byłem. Więc tam będzie owies. Yy... No, a po ziemniakach przyjdzie, przyjdą te. Oczywiście. Yy, soja. Chociaż nie, pod, pod soję będę musiał pod soję będę musiał sobie ładnie, elegancko yy, no, zaorać na zimę. Nie wiem, zobaczymy w ogóle, jak to będzie, bo chcę jak najszybciej to w jesień zrobić, żeby zrobić, no chociaż jak się uda te daily zrobić, <laughs> co wątpię, no to żeby już w następnym tygodniu mieć sprze- odcinek ze sprzedaży, no i po tym odcinku ze sprzedaży mieć, no właśnie, co mieć? No mieć yy, nadzieję nad nowymi nabytkami. Może i fajnymi, może i niefajnymi. Zobaczymy, jak to będzie. Ja mam nadzieję, że to jakoś y, będzie wyglądać. No bo jednak jak ziemniaki sprzedamy oraz no, te nasze uprawy, czyli rzepak. No właśnie, rzepak. No rzepaku to tam <laughs> dużo nie było, no ale tej pszenicy i tego jęczmienia no od groma jest. Jeszcze pamiętajcie, że byki będą do sprzedaży, więc jest szansa na jakieś, na jakieś fajne nowe nabytki.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No właśnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Najwyżej <laughs> pojawią się nowe nabytki. I później dokończenie tych nowych nabytków na wiosnę po sprzedaży soi oraz yy, kolejnych byków. No bo to różnie bywa u mnie. A wiadomo, że w następnym sezonie będzie mi potrzebna yy, przyczepa druga, bo kurczę, jak będą tu ziemniaki, no to czym ja będę odwoził? No właśnie, czym ja będę odwoził? No, to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, czym ja bym odwoził? Tu, tu, tu. Dobra, jest szesnasta minuta odcinka. <laughs> Ja nie powiem, bo ja jestem wypompowany po live'ie. Yy, żebym się trochę zamulił na tym live'ie, no ale stwierdziłem, że a dobra, nagram ten odcinek jeden. No bo wiecie, no chciałem pobudzić ten mój kanał. Tutaj jak zrobimy sobie co? Yy, w międzyczasie co? Jeden odcinek będzie pierwsza część ziemniaków. No, bo na pewno nie, nie wykopię ich w <laughs> jeden odcinek. Chociaż będę się starał. No to pierwsza część ziemniaków. Później będzie odcinek z pewnie uprawa pod yy, pszenicę. No i jako, że uprawa pod pszenicę, no to przy okazji byśmy sobie przetrząsnęli to nasze ukochane sianko. No i w międzyczasie jakbyśmy mieli te sianko, yy, no, przetrząśnięte, no to byśmy sobie posiali, wiadomo, pszenicę. <laughs> No i przy okazji byśmy sobie zgrabili sianko. No i później byśmy zrobili yy, jedno ano, jeden ostatni odcinek z ziemniaków, żeby wiecie, w pokosie to jakoś fajnie przeschło. No i wtedy byśmy sobie sprasowali. I tyle. A ja się z wami żegnam, bo już jest prawie dziewiętnasta minuta odcinka. Także do zobaczenia już niebawem. Mam nadzieję, że już jutro, bo nie wiadomo o której godzinie. Także wyczekujcie odcinek. Na razie, cześć.